Szanowny Panie Burmistrzu z małżonką, Szanowny Panie Przewodniczący z radnymi miasta i gminy Zakroczym, Panowie Posłowie, Pani Starosto, Szanowni Wójtowie, Burmistrzowie, Szanowni mieszkańcy gminy, miasta i gminy Zakroczym. 960 lat to prawie tyle, co historia naszego kraju. To też ważny element historii Mazowsza, bo to tutaj Piastowie Mazowieccy przez 700 lat prawie odpowiadali za tę część najpierw jako samodzielne księstwo, a później w 1526 roku jako część Królestwa Polskiego. Rzeczywiście Zakroczym ma niezwykle bogatą historię. Tutaj już i pan burmistrz, i pan prowadzący powiedzieli o tych chwilach chwały, znakomitych chwilach przeszłości, ale też o chwilach niezwykle trudnych. Ale mieszkańcy tej ziemi, ziemi zakroczymskiej, żyją, pracują, trwają i rozwijają ten przepiękny, jak ja to zawsze mówię, kawałek Europy, Mazowsze. Chciałbym Państwu dzisiaj serdecznie pogratulować i podziękować. I nie tylko z powodu tego jubileuszu, ale z powodu właśnie tej organicznej, pozytywistycznej pracy na rzecz całej wspólnoty Zakroczymia, całej gminy, ale też całego Mazowsza. Proszę Państwa, rzeczywiście w ciągu tych 960 lat, ostatnie 26 lat to również obecność w ramach nowego województwa, województwa mazowieckiego, które w dużej części pokrywa się z terenami historycznego Mazowsza. To również 36 rok funkcjonowania samorządności w Polsce. 26 rok funkcjonowania samorządów wojewódzkich, samorządów powiatowych i już znacznie dłużej funkcjonowania samorządów gminnych. To samorządy zmieniły Polskę.
Różne reformy nam się udały. Reforma ustrojowa, reforma gospodarcza, wprowadzenie gospodarki wolnorynkowej, ale bez wątpienia na los tych najmniejszych naszych wspólnot największy wpływ miała reforma samorządowa. Tak jak powiedział pan burmistrz, uzyskaliśmy możliwość decydowania o tym, co jest dla nas z naszego punktu widzenia najważniejsze. Uzyskaliśmy zdolność pozytywnego myślenia, budowania na zasadzie odpowiedzialności wspólnej, dobra wspólnego. Samorząd województwa mazowieckiego, który reprezentuje od 26 lat, bardzo konsekwentnie realizuje politykę równomiernego rozwoju, polegającą na tym, że chcemy, żeby warunki życia ludzi i w małych miejscowościach, których mamy, nie uwierzycie, ale blisko 8700, żeby warunki życia w każdej gminie były porównywalne i w tych małych wspólnotach, małych miejscowościach, i też i w dużych miastach. Oczywiście nie da się tego nigdy wyrównać, ale życie w środowisku wiejskim ma swoje zalety, tak jak życie w środowisku wielkomiejskim i odwrotnie. Kierujemy się też zasadą solidarności. Solidarności rozumianej jako solidarność między różnymi kategoriami samorządów. Kierujemy się zasadą subsydiarności, czyli pomocniczości. Bo jeśli jakaś wspólnota nie może poradzić sobie sama ze swoimi problemami, ze swoimi inwestycjami, ze swoimi wyzwaniami, to ta wspólnota wyższej kategorii, nie w sensie władztwa, ale właśnie w sensie możliwości, w tym możliwości ekonomicznych, przychodzi z pomocą. Na tych zasadach zbudowana jest dzisiaj Unia Europejska. Na tych zasadach funkcjonujemy w Polsce i na tych zasadach funkcjonujemy też na Mazowszu. Dlatego też władze województwa corocznie uruchamiają liczne programy wsparcia. Staramy się, żeby dostęp do tych programów wsparcia, jest ich 24, na kwotę miliarda złotych, żeby miały wszystkie sołectwa, gminy, powiaty, ale też organizacje pozarządowe, ochotnicze straże pożarne, koła gospodyń wiejskich. Ci wszyscy, którzy działają na rzecz dobra wspólnego.
Myślę, że Mazowsze dzisiaj jest przykładem takiego harmonijnego rozwoju. I muszę Państwu powiedzieć, że produkt krajowy brutto za poprzedni rok to jest 860 miliardów złotych. 24% polskiego produktu krajowego brutto. 1 100 000 przedsiębiorstw, mikro, małych, średnich i dużych i 200 tysięcy gospodarstw rolnych na Mazowszu. Olbrzymia rzesza ludzi pracujących, ludzi pracy wytwarza ten produkt krajowy brutto. W kategoriach europejskich to dzisiaj Mazowsze ma większą gospodarkę niż połowa krajów Unii Europejskiej. Takim jesteśmy regionem. Taka jest ta nasza 5,5 milionowa wspólnota. I tak jak powiedział pan burmistrz, ja się absolutnie z tym zgadzam. To nie żadni geniusze polityczni. To my wspólnie, przedsiębiorcy, rolnicy, cała sfera budżetowa, usługi, wszyscy, wszyscy pracujemy na ten wspólny cel. Nawiązując do tego, że mamy też dożynki, chciałbym dzisiaj podziękować rolnikom, sadownikom, producentom rolnym, przetwórcom, pszczelarzom, no wszystkim tym, którzy zajmują się gospodarką żywnościową. I też podam jedną tylko informację. Kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej w 2004 roku, Polska miała deficyt w obrotach handlowych żywnością na poziomie 1 miliarda euro. Deficyt. Za poprzedni rok nasza nadwyżka w eksporcie żywności wyniosła 18 miliardów euro. Dzięki oczywiście wspólnemu rynkowi, dzięki możliwości eksportu, dzięki temu, że polskie rolnictwo, polskie przetwórstwo jest dzisiaj absolutnym liderem w Europie. Więc dziękuję tym wszystkim, którzy do tego się przyczyniają. Szanowni Państwo, życzę całej wspólnocie Zakroczymia, aby rozwijała się, aby poprawiała warunki życia ludzi, abyśmy mogli żyć godnie, aby w opiece samorządu byli wszyscy. I ci, którzy kreują dochody, ale również ci, którym jest najtrudniej, bo podczas dożynek zawsze się mówi, że żeby sprawiedliwie dzielić chleb i żeby też nikomu tego chleba nie zabrakło.
Proszę Państwa, po to, żeby tak było, potrzebny jest spokój. Wiecie, że ten tydzień był dla nas wszystkich potężnym wyzwaniem. Nie wiadomo, co przyniesie najbliższy czas, ale jedno jest pewne. Polacy wtedy obronią się po raz kolejny raz w historii, kiedy będziemy razem, kiedy będziemy dobrze rozumieli, na czym polega lojalność wobec ojczyzny, na czym polega współczesny patriotyzm, na czym polega odpowiedzialność w każdym miejscu, w którym jesteśmy, za bezpieczeństwo i ojczyzny, i tych małych naszych ojczyzn, w naszych miastach i gminach. Więc życzę nam wszystkim pokoju, spokoju i rozwoju. Dziękuję bardzo.